To jest klasyczna automatyczna skrzynia biegów. Biegi osadzone są na jednym wałku, po prostu bieg za biegiem. Załączane są poprzez tarczki sprzęgłowe, które tutaj jak widać teraz mają luz, natomiast hydraulika zgniata je i załącza się kolejny bieg. Za sterowanie tym wszystkim odpowiada mechatronika, która znajduje się od dołu skrzyni biegów.
By się do niej dobrać, trzeba zdjąć miskę olejową.
W tym przypadku jest metalowa, jest to dobre rozwiązanie. Po pierwsze, bo jest dużo trwalsze. Po drugie, bo filtr oleju jest wbudowany w nią, jest łatwo wymienny i kosztuje mało pieniędzy. Nowoczesne miski są plastikowe i są zespolone z filtrem, tak zwane miskofiltry. Niestety problem polega na tym, że to drastycznie podnosi cenę wymiany takiego filtra, bo może to kosztować nawet 10 razy więcej.
A że w niektórych autach należy miskofiltr wymieniać co 60 tysięcy, można dostać po kieszeni.
Pierwsza rzecz, którą można znaleźć w misce, to tak zwany jeż. Gdzieś zawsze w denku takiej miski jest magnetyczny element, który ma zbierać opiłki metalowe, które są w oleju. I to nazywa się właśnie jeżem.
Na szczęście nie mięsnym.
Sporo jest tych opiłków i to <laughs> niestety nie świadczy dobrze o kondycji tej skrzyni biegów.
Ale dobrze o kondycji jeża, bo wyłapując opiłki, przedłużał żywotność skrzyni.
Ten element to filtr oleju automatycznej skrzyni biegów. Musicie pamiętać, że wymienia się go zawsze z wymianą oleju. I bardzo ważna rzecz. Olej skrzyni biegów wymienia się zgodnie z zaleceniami producenta skrzyni, a nie producenta samochodu.
Tu jest właśnie ta mechatronika.
Zobaczcie, składa się z takiego mitycznego labiryntu, gdzie przepływa olej. I tak naprawdę służy to do tego, żeby trafiał ten olej w odpowiednie sekcje skrzyni biegów, załączając kolejny bieg.
Całe sterowanie skrzynią to skomplikowany zespół kanalików i elektrozaworów, których zadaniem jest kontrolowanie przepływu oleju w zależności od potrzeb. Płyta sterująca, zmieniając jego przepływ, wymusza na skrzyni zmiany przełożeń. Pompując olej do danego kosza z tarczami sprzęgłowymi, powoduje ich ściśnięcie, a tym samym zapięcie odpowiedniego biegu.
Zobaczcie, sprężynki, a w środku jeszcze dodatkowo tłoczki. To jest właśnie tłoczek. Skrzynia biegów poprzez elektrozawór otwiera i zamyka ciśnienie, które pojawia się tutaj na kanałach.
Sprężynki i tłoczki, które wyjął Przemek wewnątrz kanalików, zmieniają przepływ oleju. Jedne kanały zamykając, inne otwierając.
To jest jeden z elektrozaworów, który steruje przepływem oleju w naszym labiryncie olejowym. Co jest bardzo ważne, czasami skrzynia biegów może się źle zachować. Nie zmienia biegu, przeskakuje z jedynki na trójkę od razu, albo nie chce włączyć trójki. Może okazać się, że zapchany jest po prostu taki elektrozawór i dlatego będzie tak nieprawidłowo działać.
Czasem zamiast wymiany wystarczy zawór przeczyścić.